Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale, zapraszam Was dzisiaj na e, nowy filmik i tym razem już nie będzie to vlog, ostatnio było mnóstwo vlogów na moim kanale, zapraszam Was dzisiaj e, dla odmiany na organizację mojej toaletki. E, no i ogólnie e, było już sporo takich filmów na moim kanale, bo też sporo tutaj różnych ustawień się pojawiało i różnych e, toaletek. Z tą jeszcze filmu nie było. E, także teraz chciałam Wam pokazać, jak to aktualnie wygląda. Widzieliście już na room tourze generalnie jak wygląda ta toaletka. W sumie tutaj jeszcze ze świątecznych dekoracji to mam tylko tą choinkę, a tak normalnie to jest po prostu bez tej choinki. Ale tak ogólnie też powoli się zabieram za właśnie zdejmowanie takich typowo świątecznych dekoracji, zostawię sobie takie typ same zimowe. No ale dobra, no co, bez gadania, zaczynajmy! Także nad toaletką znajduje się takie oto lustro, na którym mam cotton ballsy srebrno-czarne, takie brokatowe. Tutaj mam organizer, w którym mam moje pomadki. Tutaj są w płynie, tutaj są w sztyfcie, tam jeszcze z tyłu dwie i pateczki do uszu. Tutaj jakaś konturówka, też pomadki płynne, płyn do demakijażu, tam jakieś perfumki i waciki, bo często zmywam sobie makijaż właśnie siedząc przy toaletce. I w ogóle całe to, to jest z, z zamówione na Allegro. Jakby tutaj mam po prostu pomadki do ust, ja już wam wiele razy tutaj pokazywałam te szufladki, więc to nie będę za długo się nad tym, wiecie, zastanawiać. Tutaj mam taki fajny produkt do powiększenia ust i jakby to naprawdę działa, możecie to kupić w Rossmannie i to jest fajne. Tutaj mam pomadki takie nawilżające, głównie balsamy, a tutaj mam szufladkę z błyszczykami. Ciężko się wysuwa, bo jest tutaj już w niej dużo ich. E, tak wyglądają błyszczyki, których aktualnie używam. Uwielbiam te z Vibo Spicy, ale uwielbiam też te z Lovely, ten chyba jest moim ulubionym w ogóle. E, a i ten z Eveline też jest fajny, bo on powiększa usta, więc w ogóle jest chyba, no nie wiem, ten i ten to są chyba dwa moje ulubione. I w ostatniej mam żele antybakteryjne, te są z Buff, moje ulubione. Tutaj mam e, moje pędzelki, które są brudne, specjalnie tutaj wiecie, ich nie myłam, bo tak ogólnie to wygląda na co dzień. Gąbeczka do demakijażu i brudne pędzle po prostu, które korzystam na, na co dzień, e, bo resztę pędzli mam w innym miejscu. Tutaj mam e, takie lusterko, które się włącza e, i ono świeci na różowo. O, tak to wygląda i z tyłu tutaj takie perfumki jakieś różne. To jest fajne do malowania się, można je podnieść do góry. No i tutaj jest roślinka, która jest w ogóle żywa, chociaż nie wygląda w ogóle. No i bardzo lubię tą toaletkę. Ogólnie gdyby ktoś był zainteresowany, to o, jeszcze Wam pokażę, że z daleka wygląda ona tak. E, tutaj mam do niej taki stołeczek, który jest z Sinsaya e, i też go polecam. A tam pod toaletką mam jeszcze matę do ćwiczeń, bo w sumie to jest najlepsze miejsce po prostu na tą matę. E, I jeśli chodzi o toaletkę, no to jakby wygląda tak jak kolekcja Malm z Ikei, czyli te meble to jest właśnie kolekcja Malm i wygląda tak samo.
E, no tylko po prostu to nie jest Malm z Ikei, tylko ja tą toaletkę zamówiłam na stronie Empika. Jakby wiem, też się dziwiłam, bo też nie wiedziałam, że w Empiku są w ogóle meble, ale tak, na stronie właśnie Empiku e, możecie kupić meble. No więc dobra, idziemy po prostu dalej. Tutaj jakby okej, tu nie będzie jakiegoś super porządku, nie ma tu jakoś pięknie, nie wiem co, ale to są po prostu takie szuflady, z których korzystam na co dzień. Ja potrzebuję po prostu, żeby one były dla mnie użyteczne i tyle. E, więc tutaj mam dezodoranty, e, taki w sztyfcie Ewy Chodakowskiej, tu jest, którego aktualnie używam, jakiś rozświetlacz do nóg, tutaj też taki bronzer, olej brązujący do ciała, e, żel aloesowy oczywiście i krem z filtrem, którego powinnam używać na co dzień, ale niestety tego nie robię, ale właśnie jeśli chodzi o moje postanowienie noworoczne, to mam w planach używać codziennie od nowego roku kremów z filtrem, tak muszę sobie jakiś nowy otworzyć, bo ten to nie jest jakiś super dobry. E, tutaj jakiś samoopalacz i kremy do rąk tam mam. Głównie z Yves Rocher, bardzo je lubię. Po prostu koszyczek z kremami do rąk. Tutaj mam coś, co w ogóle wydaje się, jakby to był jakiś śmieć, jeden wielki, <laughs> trochę mi tutaj nieładnie wygląda, ale to jest po prostu do włosów, ja z tego korzystam. To jest taki turban. No turban do włosów i ja nim właśnie odsączam wodę z włosów i też właśnie po prostu lubię, jak on tu siedzi, ale też nie zawsze tutaj siedzi, czasami jest w łazience. I opaskę na włosy też czasami się z nią maluję, więc też jest mi wygodnie po prostu, jak sobie siedzi tutaj z Douglasa. I tam mam jakieś mgiełki, kolejny dezodorant, e, tutaj z Adidas jakiś spray i tam z tyłu mam hennę do brwi. No po prostu takie rzadziej używane rzeczy, jakieś takie, wiecie, mniej potrzebne perfumy. Jeśli chodzi o kolejną szufladę, to tutaj się dużo dzieje, bo tutaj mam kosmetyczki, ale to się chyba nie zmieniło, zawsze tak w sobie w toaletkach mam, że w jedną całą szufladę mam przeznaczoną na kosmetyczki, bo mam ich no, po prostu dosyć sporo, ale to na jakieś różne wyjazdy się po prostu przydaje, więc no sporo jest, więc, więc cała szuflada wypełniona kosmetyczkami. I ostatnia szuflada jest po prostu włosowa, włosowa szuflada. I tutaj mam Tangle Teezery, których już nie korzystam. Zacznijmy od tego, że ja nie czeszę włosów na sucho, więc tak naprawdę nie używam zbyt szczotek, ale no Tangle Teezerów to już totalnie nie używam. Tutaj mam gumki do włosów, takie większe, tam z tyłu jeszcze jakieś czokery, takie rzeczy, z których rzadziej korzystam, ale ogólnie wsówki, gumki do włosów, jakieś spinki. Tam z tyłu mam oksy, kolejne gumki do włosów, takie sprężynki. Głównie najwięcej mam takich zwykłych czarnych, bo je chyba najbardziej lubię. I znowu wsówki, wsówki, wsówki. No gumek mam dosyć sporo. E, a jeśli chodzi o to, to oprócz tych Tangle Teezerów trzech bezużytecznych mam takie coś, co jest po prostu do wcierania wcierek w skórę głowy. To jest, zamówiłam to na AliExpress za kilka złotych i to jest bardzo fajne, po prostu wcieram sobie tym e, wcierki. I właśnie tutaj mam bardzo dużo wcierek. Ostatnio użyłam tej z Banfi Hajszesz, bo dostałam ją w kalendarzu od Laury. Ona, jeszcze nie, nie mogę powiedzieć, czy działa, ale słyszałam, że naprawdę działa, tylko jedyne, co to mogę powiedzieć, to to, że naprawdę bardzo śmierdzi octem. No taki, taki powiedzmy, że octem, ale no dosyć brzydki zapach, ale no będę używać. Tutaj mam spray z Joanny, którego Wam szczerze nie polecam, bo mi skleja włosy.
Tutaj mam coś, co w ogóle nie kupiłam do włosów, tylko kupiłam to do brwi, bo miałam tym robić takie jakieś makijaże z brwiami wyczesanymi do góry, ale to mi w ogóle do niczego się aktualnie nie nadaje, więc muszę to chyba komuś oddać. E, I co? Oleokrem, o, to Wam mogę polecić. E, to w sumie dużo włosomaniaczek właśnie polecę z Elbiotaniki Biowax, taki oto oleokrem do włosów. Ja go nakładam czasami na mokre, e, czasami właśnie po myciu, czasami na suche włosy i on mi tak fajnie nawilża, jak są spuszczone, to właśnie mi ratuje sytuację. E, I tutaj mamy tak, wcierkę do skóry w głowy z Nacomi, e, olejki do, e, na końcówki włosów, to jakiś spray przelany do włosów, to też jest na końcówki, to jest do olejowania, to jest do olejowania, to są po prostu oleje do olejowania i tutaj mam dwie wcierki, których też używam, jakby ktoś był zainteresowany, to takie dwie. No i to tyle. Także teraz przechodzimy do tej oto szufladki, bo z niej w sumie najczęściej korzystam po prostu zawsze wieczorkiem. Zobaczcie, siadam sobie tak hop, siup i tutaj sobie robię pielęgnację, więc w ogóle uwielbiam tą toaletkę, naprawdę jest super, jakby może jakościowo nie jest jakaś najlepsza, ale wydaje mi się w sumie podobna jakość do mebli z Ikei, jakby ktoś był zainteresowany. No i po prostu cena też była spoko i ma idealną ilość szuflad, tak no na luzie. W sensie, okej, gdybym nie miała tego mebla, to bym sobie no, nie dała rady, bo mam zbyt dużą ilość kosmetyków, ale ogólnie to tą toaletkę myślę, że mogę Wam polecić. To jest taka najważniejsza, myślę, szufladka. Tutaj mam balsamy do ust i kremy do twarzy, w sensie nie kremy, tylko maści. No właśnie, Acnederm w sumie to jest bardziej krem. Tormentiol i Acnederm to są dwie moje ulubione maści, oprócz tego mam jeszcze ichtiolową, która w sumie strasznie śmierdzi i niewiele mi robi na twarzy. Tutaj mam jeszcze coś takiego na krosty z Eveline, ale to też jakoś super nie działa. I jeszcze mam peelingi do ust, tam na dole siedzą. Tam są, mam jeszcze plasterki i roller do twarzy i jeszcze jeden Acnederm na zapas. E, tutaj mam e, pasta cynkowa, właśnie to jest trzecia moja ulubiona maść na trądzik, właśnie Tormentiol, Acnederm i pasta cynkowa to są trzy maści, które ratują mnie. Tak po prostu punktowo na wypryski je nakładam. E, Nacomi krem, wiele razy go już polecałam, kokosowy do twarzy, super nawilża, ale jest bardzo tłusty. Te, tutaj mam dwa kremy z Nivea, których już aktualnie nie używam. Słyszałam, że one mają słaby skład i lepiej ich nie używać. E, tutaj mam jakiś aloesowy krem do twarzy, z zagranicy przewieziony, maseczka na noc, dawno jej w sumie nie używałam. E, jakaś koreańska. Tutaj mam rzeczy z Hello Body, e, ze serii Cara Look i właśnie tutaj mam kremik pod oczy. E, to Wam mogę naprawdę szczerze polecić. E, kremik pod oczy Cara Look naprawdę wygląda, jakbyście nałożyli korektor, a to jest sam krem taki super rozświetlający, więc ja czasami jak nakładam sobie po prostu na dzień ten krem, to już nie muszę nakładać korektora pod oczy, tak? On mi super rozświetla właśnie pod oczami. E, no po prostu zmniejsza cienie, więc to jest super. Ten kremik jest fajny, ale ja go wolę nakładać na noc, chociaż on jest na dzień, bo on mi się po prostu roluje na nim makijaż, więc ja go sobie używam tak bardziej albo jak siedzę w domu, albo na noc. E, tutaj kremik z kalendarza, git jest, e, olejek z Alter Woda różana z The Ordinary to jest pod oczy, Caffeine Solution pięć procent. O, a właśnie, jeszcze ominęłam bardzo fajny produkt z The Ordinary Serum, teraz używam bardzo regularnie i wydaje mi się, że widzę lekko poprawę mojej cery. E, tutaj mam jeszcze dwa produkty pod, pod oczy, matko, jakoś się nie mogę wysłowić. Dwa produkty pod oczy też są git. E, tutaj dalej z, z Hello Body mam olejek Coco Gold, to jest taki bardzo tłusty olejek, ale zobaczcie, on ma w sobie drobinki brokatu. O, przepiękny jest. E, serum Cara Rice, to super rozświetla, fajne jest. Revox, y, kwas salicylowy, nie widzę po nim jakichś większych efektów. Krem y, na, na noc y, Coco Soft, spoko nawilża. Y, ten bardzo lubi Coco Days, również z Hello Body. Mgiełka z Hello Body y, różana, też spoko. Y, I hydrolat różany. Właśnie słyszałam, że takie różane produkty są fajne na trądzik, więc jak sobie używam tych dwóch produktów na zmianę jako tonik po prostu pod, pod serum i pod krem. Także to byłoby na tyle z tej szuflady. I teraz przechodzimy do w sumie takiego mózgu całej operacji, czyli tej szafki. No tak jak mówię, tutaj mam wszystkie kosmetyki i to by mi się nie udało, gdyby nie ta szafka, więc może zacznijmy od samej góry. Tutaj mam lusterko, z którego w ogóle nie korzystam i tutaj mam paletki cieni. E, jeśli chodzi o moje ulubione, to zdecydowanie ta Start i ta z The Balm, a z tych tańszych to lubię te z Lovely, to wam tak mogę polecić, ale wydaje mi się, że już też wiele razy wam to polecałam. Z tego także tam z tego lustra w ogóle nie korzystam. A tutaj jeszcze na tym mam moje perfumy. Tutaj są mgiełki z Victorii, z Victorii, z Victorii, z Bath and Body Works. No to są takie po prostu, których używam na co dzień, sobie tu stoją. Tutaj też mam cotton ballsy na tym, na tym mebelku. A, jeszcze ta szuflada, wrócę, już przeskakuję niżej. Mam tutaj pędzle, to mam wyłożone takim, takim materiałem, żeby mi się nie ślizgały te pędzle. Ten materiał możecie kupić w Ikei. No i tutaj mam pędzle, po prostu wszystkie, które są czyste i nieużywane, oprócz tego jeszcze jakieś tutaj rzeczy i do brwi, i jakieś takie, wiecie, no zresztą widzicie, mniejsze tam są. O właśnie, bo tutaj, tutaj mi trochę się poleciały, ale w sumie to one różnie, chyba bardziej mi jest wygodnie, jak ktoś one siedzą tutaj, bo tutaj mam w sumie pędzelki takie typowo do cieni po prostu, a tam jakieś takie małe z kalendarze czy coś i tutaj mam jeszcze takie nakładki, które zakładam, jak biorę gdzieś ze sobą pędzle, e, pakuję do kosmetyczki właśnie w podróż, to sobie zakładam na pędzle takie osłonki, żeby mi się nie popsuły. E, Większość pędzli mam z Jessup, to już wam wielokrotnie polecałam, to są z AliExpress e, i te są z Allegro, te złote. No więc tak to wystarczają mi całkiem te pędzle, tutaj są takie do cieni mniejsze, a tutaj są do twarzy. No i dobra, i teraz już myślę ciekawsze rzeczy, bo teraz czas na makijaż, to po prostu typowo makijaż. Dobra, więc w pierwszej szufladce makijażowej mamy tutaj takie koszyczki, które zamówiłam na Allegro. To w każdej toaletce zawsze tutaj jest podobne ustawienie, więc wydaje mi się, że wiele razy wam to pokazałam, więc szybko przez to przelecimy. A chociaż chciałabym pokazać wam takie moje ulubione produkty, więc tutaj mam e, tusze do rzęs razem z eyelinerami. E, ja teraz robię kreski, jak wiecie, więc tutaj mam w sumie dwa e, czarne i reszta kolorowych. E, więc to są w sumie dwa eyelinery, którymi ja robię kreski, ale ostatnio właśnie ten to jest mój ulubiony.
E, I jeśli chodzi o tusze do rzęs, to bardzo lubiłam ten z The Balm, wiele razy go miałam na rzęsach, to się mnie pytaliście, co mam. I ten z Maybelline, ale już one mi się kończą, są takie pozasychane, resztki tam zostały, więc aktualnie używam tych dwóch. E, Eveline, ten z wężykiem i taki oto, e, z, nawet nie wiem, co to jest za marka, dostałam go w jakiejś paczce, ale sprawdzają się spoko. I baza pod cienie, to jest taki koszyczek. E, tutaj mam rzeczy do brwi, tak jak zwykle, oddzielna tutaj, no po prostu na brwi. I teraz moja miłość to jest mydełko z Lash Brow, po prostu jakby naprawdę. Ja kiedyś robiłam brwi na zwykłe mydło, ale to jest jednak zupełnie co innego. No i też jest to niezdrowe dla brwi używać zwykłego mydła takiego do mycia rąk, bo jednak twarz ma inne, jakby inne pH niż, yy, niż jakby nasza skóra ciała, jakby wiecie, o co chodzi. No i po prostu to jest specjalne mydełko przeznaczone do brwi, już dużo, dużo wykorzystałam go, bo używam go po prostu codziennie. I mogę Wam szczerze polecić. Od pomady już odeszłam w ogóle, używam teraz o tych cieni z Anastazji i są super. I oprócz tych cieni używam jeszcze żelu z Anastazji, takiego oto. A reszty to już tak naprawdę za bardzo nie używam. Teraz po prostu mam takie swoje top, top kosmetyki, których używam codziennie i wiecie, już się nie bawię w jakieś testowanie, no po prostu używam cały czas tych samych. Tutaj mam bardzo dużo korektorów, ale tak naprawdę korzystam tylko z jednego, tego z L'Oreala i jest świetny, bardzo Wam go polecam. E, a jeszcze na takie większe kreski nakładam ten Catrice w słoiczku, bo wiecie, nie wszystkie jakby niedoskonałości zakrywa takiej w pędzelku, więc niektóre nakładam w taki. E, tutaj mam bazy, w sumie to też jest baza, więc mogłoby leżeć tu, ale wiecie, nie chcę ścisku, więc mam taką bazę z Hello Body. E, mam rozjaśniacz do podkładów, nie używam go w ogóle. Mam bazę, to już jest chyba przeterminowane są te bazy, bo ja w ogóle nie używam baz do makijażu. Jakby one tu leżą i w sumie to zapominam w ogóle o nich, jakby nie mam czasu po prostu. Jakby robię makijaż, to robię to tak szybko i zapominam w ogóle o tym, że jest coś takiego jak baza w makijażu. Więc no tutaj mam, on, moje ulubione dwie bazy to jest ta z Benefitu i ta y, z Bourjois, ale kiedyś ich używałam, teraz już w ogóle. I tutaj mam fixing spraye, takie dwa. Tutaj mam y, koszyczek z podkładami. I ogólnie no nie używam w ogóle podkładów ostatnio. Po prostu odeszłam od podkładu. Oprócz podkładu tutaj mam jeszcze fluid y, taki, to jest w sumie taki krem, o to nie jest jakby z kolorem, po prostu taki fluid pod makijaż albo zamiast podkładu, rozjaśniający twarz, coś takiego z Hello Body. Ale poza tym to, to jest bardzo fajny podkład i to jest super podkład, a to jest w sumie krem B B, krem C C, no niby B B, ale, ale zachowuje się tak trochę inaczej. Ale tak naprawdę to te dwa, no to jest tego i tego, jak już, już coś używam, to najczęściej. Nie sprawdził mi się za bardzo z Too Faced ten podkład, bo jest dla mnie za ciężki. To jest jakiś zwykły... W ogóle odeszłam po prostu od używania podkładów, bo, bo jakoś tak nie mam ochoty. Czuję się, jakbym miała maskę na twarzy, więc unikam w ogóle ostatnio totalnie podkładów. Ale za to tutaj mam pudry i akurat no moja twarz jest tłusta, więc bardzo szybko się zaczynam świecić, więc pudrów muszę używać.
I w sumie tutaj się niewiele zmieniło, ale jeśli chodzi o prasowane, to zdecydowanie to jest mój ulubieniec. Zresztą widać to po zużyciu. O, proszę bardzo, już jest totalna resztka. Ten zresztą z Rimmela też lubię. A jeśli chodzi o takie sypkie, to chyba to jest mój ulubieniec, ale to raczej każdy wie, bo też wielokrotnie Wam to pokazywałam. Teraz kolejna szuflada, mamy rzeczy do konturowania twarzy. I jakby, i dobra, zacznijmy tutaj może odtąd. To jest mój jedyny tak naprawdę bronzer, no i tutaj taka paletka też z bronzerami, ale ja ogólnie bronzerów nie używam, chociaż ostatnio stwierdziłam, że dobra, może zacznę, może nauczę się konturować twarz, bo, bo po prostu chciałabym, żeby ona wyglądała na trochę chudszą, więc mam w sumie taki bronzer z Lovely i on jest git, ale tak no szczerze to ja się na bronzera za bardzo nie znam, bo po prostu się nie konturuję. I tutaj mam rozświetlacze, uwielbiam tą serię z Wibo I Choose What I Want i mam tutaj, zobaczcie, to jest pierwsza propozycja przepięknych złotych rozświetlaczy, ale no ostatnio, jak zapominam już trochę o tych rozświetlaczach, to są z Anastazji, takie kolorowe, ale są przesuperowe. Kiedyś miałam mega serię na rozświetlacze, to po prostu to było, wiecie, miód na moje serce, a teraz już ograniczam mój makijaż do minimum tak naprawdę, kurde, nie mogę otworzyć jedną ręką. I kolejna paletka z Wibo. O, i tutaj właściwie jeszcze mam bronzery, ale z nich to już w ogóle tak naprawdę nie korzystam, bo to już za dużo roboty w, w tutaj otworzyć paletkę i w ogóle, i w ogóle. I tam jeszcze takie rozświetlacze również z Wibo, więc no to jest takie moje konturowanie twarzy, ale to już tak robię, no ostatnio bardzo, bardzo rzadko robię to konturowanie. W sumie muszę do tego powrócić, bo kiedyś robiłam tak bardziej się przykładałam do tego makijażu, siedziałam nad nim dłużej i tak, wiecie, no nie wiem, jakoś do podstawówki w sumie. Chyba wydaje mi się, że najbardziej yy, lubiłam takie rzeczy robić w podstawówce, tam gdzie nie można było się malować. A teraz jak już można w ogóle wszystko, mogę wyglądać tak jak chcę, to mi się nie chce malować i ja robię podstawowe rzeczy tylko. Tam mam jeszcze jakieś gąbeczki, lusterko. No i dobra, tutaj są takie już typowe koszyczek z rozświetlaczami i płynnymi, i w kredkach, i różne takie. Ten z Revolution bardzo lubię, te z Lovely są git, ale chyba najfajniejszy jest ten, tylko on jest bardziej na lato, bo jest dla mnie za ciemny. No i te to już są takie typowo brokatowe. I no i co? I ten wpłynie w sumie też git, ale ostatnio właśnie, tak jak mówię, trochę przestałam używać yy, rozświetlaczy. O, jeszcze tutaj mam bronzer w kremie, o, z tej strony, którym czasami konturuję sobie nos, przynajmniej się uczę. I róże, tutaj mam paletkę z L'Oreala, o, to jest mój ulubiony zestaw róż i rozświetlacz, to jest super, jakby ja wam to wiele razy polecałam, ale to jest przesuper z Rimmela i różne takie róże, mam tutaj i to serduszko, i tutaj takie jakieś, o, ale bardzo dużo też mam, bo też podostałam w paczkach P R-owych kiedyś z Bourjois o takich małych róży i je też bardzo Wam polecam. One przepięknie pachną i mają taką bardzo delikatną pigmentację, więc nie porobicie sobie nimi plam. Jak zaczynacie właśnie zabawę z różami, to polecam Wam te róże. I to już byłoby na tyle z makijażu, bo reszta to już jest, są rzeczy do paznokcia, to Wam pokazywałam w filmie, w jakimś vlogmasie, w którym robiłam paznokcie. O tak, to jest chyba vlogmas dwudziesty drugi, jakby ktoś był zainteresowany. I tutaj dokładnie opisuję, czego używam do zrobienia moich pazurów.
Także tak prezentuje się moje miejsce pracy, gdzie robię wszystkie moje make-upy. W sumie kiedyś, kiedyś to tak e, siedziałam częściej w ogóle przy toaletce i bawiłam się właśnie moimi pędzelkami, kombinowałam, robiłam jakieś tutaj cienie sobie na powiekach i wiecie, bawiłam się taką make-up artist, a teraz już w ogóle od tego odeszłam, więc w sumie mam teraz nową, fajną toaletkę, więc w sumie mogłabym dużo miejsca, bardzo dużo jest ten blat. Kiedyś miałam, no z połowę tyle to było mój blat do dyspozycji i tamta toaletka była o wiele mniejsza. No a tutaj jednak mam większe pole do popisu, więc może do tego powrócę. Ale to tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Tak w skrócie Wam tutaj wszystko pokazałam, opisałam, poleciłam kilka moich ulubionych produktów. Mam nadzieję, że Wam się podobało się, tak zostawicie kciuki w górę i widzimy się już za tydzień w nowym filmiku na moim kanale. Pa, pa!